trzynastego stycznia dwa tysiące dwunastego roku u wybrzeża wyspy Giglio we Włoszech zatonął włoski statek wycieczkowy Costa Concordia. Zginęły trzydzieści dwie osoby, a sześćdziesiąt cztery zostały ranne. W chwili wodowania był to największy pod względem ilości miejsc statek pasażerski pod europejską banderą. Na pokładzie znajdowało się między innymi największe spa, jakie kiedykolwiek wybudowano na statku, cztery baseny, trzynaście barów i pięć restauracji, trzykondygnacyjne kino, kasyno i dyskoteka. Około godziny dwudziestej pierwszej statek dowodzony przez kapitana Francesco Schettino rozbił się o skały w kilka godzin po wyjściu z portu Civitavecchia. Przyczyną było zbyt bliskie podejście do wyspy, aby uatrakcyjnić pasażerom rejs i popisać się przed swoją nową partnerką. Link do podcastu o tej katastrofie znajdziecie na dole filmu.